Dzień dobry, witam się z Wami niestety, ale w niedzielne przedpołudnie. Niestety wczoraj nie udało mi się zrobić listy zakupów i zakupów. Teraz Wam pokażę moją listę obiadów na następny tydzień. Zabiorę Was ze mną na zakupy. Pokażę Wam co... Znaczy nie, może nie zabiorę Was, tylko pokażę Wam, co kupiłam. A teraz Wam pokażę, jaką sobie przygotowuję zawsze listę obiadów na przyszły kolejny tydzień. A więc tak wyglądają nasze obiady na przyszły tydzień. W poniedziałek zupa ogórkowa, wtorek paluszki rybne, ziemniaki i surówka z kapusty kiszonej. Środa zupa, czyli fasolka po bretońsku, w czwartek ryba taka zwykła, S to znaczy tak, S to znaczy serce, kapusta biała, czyli takie, ja Wam później pokażę na zakupach albo po zakupach, jak ta kapustka wygląda, ale pewnie i tak ją znacie. W piątek mamy soczewicę, w sobotę mamy pizzę na obiad, więc widzicie, tak się u nas kreują zakupy i według tego po prostu kupuję to, co jest potrzebne. Plus jeszcze oczywiście masło, tam sery, jakieś warzywa, owoce i tam co mi się przypomni oczywiście. I te jeszcze niepotrzebne rzeczy, które niestety ale mi się zdarza kupić, więc nie wiem, czy Wam też, czy nie, bo powiem Wam, że czasami nie trzymam się tak stricte tej mojej listy, ale tak w miarę rozsądku rozpuszczam te pieniądze. No, dobra kochani, to ja uciekam, życzę Wam co? Miłego popołudnia niedzielnego i do zobaczenia później. Tak, do zobaczenia później. Tylko pokażę, co kupiłam dla dziewczynek, dla wnuczek. Tak, dwie takie same bluzeczki i do tego są takie, jest taka spódniczka z rajstopkami i dla tej malutkiej jest to samo. Taka bluzka i taka sama spódniczka. Lecimy z warzywami, bo tak podzieliłam sobie na sekcje. Warzywa i owoce z Lidla. Ananasa, tutaj sałaty rzymskie, widzicie, znowu kolejną paczkę jabłek, mango dla juniorka, banany, jak małpy, ale <laughs> Boże drogi, chciało mi się coś wymsknąć. Ale, my lubimy i tyle. Banany, czy te ogórasy, dwie paczuszki takich pomidorków, drugie tam jeszcze są w siacie, orzeszki, aż mi te migdały. Tutaj wzięłam takie gruszki, kolejne gruszki, jakieś takie sweet, nie wiem co to znaczy, tak? No dziękuję Ci bardzo. Cytrynki, bo będę robić takiego, dobra, to później Wam powiem o tych cytrynach. Gruszki konferanse bodajże znowu. I wzięłam też batata, bo mam zamiar robić, co mam zamiar robić? Mam zamiar robić soczewicę z batatem właśnie. A teraz takie niespożywcze z Lidla. To tak, wzięłam chłopakom moim, to chyba są, to są wiertła, Rafał, nie? Wiertła, nie?
Gumowe wiertła do styropianu.
Co do styropianu jest?
No idiotka ze mnie kurna będzie dziad robił. Kurde, no te, widzicie, no tak to właśnie z tymi chłopami jest. Jaja se kurwa robi, człowiek, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Człowiek z dobrego serca im kupuje, a oni takie coś, o, jeszcze ci powie do styropianu.
Nie jest tak, łatwo znaleźć.
To na pewno jest do drzewa. No, zabawne, ha, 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 ha. Tutaj też było takie coś, mój Rafał to używa do swojego diesla. Cokolwiek to jest, nie wiem. Wiem, że takie coś lał, a że przeczytałam, że to jest diesel. Że to jest diesel system, coś tam cleaner, to pomyślałam, że to dla niego. I kupiłam sobie takie te duże szklanki, popatrzcie, bo ja mam taką tu malutką na espresso, dla porównania, bo nawet widzicie, nawet piję. A te są na cappuccinko, więc te większe są na cappuccino. Więc stwierdziłam, że a co tam. Będzie miał mój mąż to trzaskać, bo ostatnio mi wszystko tłuką i wszystko psują. Nie, misiu?
Kłamiesz.
Kłamiesz ty.
Czekaj, bo za ciepło, nie?
No i jeszcze wzięłam sobie takie do czyszczenia zmywarki. No mam nadzieję, że to zda egzamin. To by było z takiej chemii. I jeszcze raz, jeszcze oczywiście zapomniałam o płynie do Fairy. To jest jaki? Jaka pojemność? Litrowa za 2,99 w Lidlu. Kupiłam też sobie zwykłe mleko sojowe i było w promocji w Lidlu to czekoladowe owsiane. Jest przepyszne, mi one bardzo smakuje. Ja kiedyś właśnie od Gosi syn, ten mojej Gosi syn, chyba nie kupił i stwierdził, że to mu nie smakuje, więc oni mi to dali i uwierzcie mi, że mi to tak smakowało, że od razu wzięłam sobie. Kawusia dla mojego Rafała. Miałam oczywiście 10% zniżki na te proteinowe jogurty, więc wzięłam sobie takie, wzięłam sobie też takie czekoladowe. Będzie w tym tygodniu fasolka, zresztą to co Wam wcześniej wspominałam o tym, o liście obiadów, więc do fasolki po bretońsku fasolę wzięłam tradycyjnie ser, tutaj mam boczuś do tej fasolki, właśnie zwykłe masło, tłuste mleko dla mojego Rafała i oczywiście drugie tak samo, te duże dla nas, zwykłą mąkę, bułkę tartą, takie wzięłam, widzicie co, pierwszy raz takie, to są chyba te saszetki, mi się wydaje, czekajcie, już otworzę. Tak, ja zawsze kupowałam z Knorra, teraz szarpnęłam się na tańszą wersję, tak, to są takie o, znaczy może będzie dobre, w zupie to nikt nie poczuje. Wzięłam dodatkowo jeszcze passatę do tej fasolki moja kawusia, paluszki rybne i frytki. Tutaj mam na dzisiejsze właśnie placka ziemniaczanego z sosikiem trochę wołowiny, karczku, bo to wszystko pokroję, kiełbaskę do fasoli, soczewicę tą czerwoną i oczywiście słonecznik. No i teraz najważniejsze, za zakupy zapłaciłam, miałam zapłacić 90 przeszło funta.
Ale że miałam ten kupon do zużycia 10% za zakupy, więc widzicie, wszystkie zakupy są, a niektóre nawet mają te 15%, bo to są właśnie te jogurty. Widzicie, tutaj nawet są 15% są te jogurty proteinowe, więc zapłaciłam w sumie 80, tylko 81, a miało być 90 coś. Też w Morrisonie i kupiłam 3 kawałki ryby. Zieloną soczewicę jeszcze, żeby pomieszać. Takie pojemniczki, bo Juniorek zażyczył sobie galaretkę do szkoły, więc stwierdziłam, że będę robić w takim mniejszym pojemniczku i to mu zamrożę. Na przekąskę też takie deserki czekoladowe, te lizaki, twarożek, może zaczniesz. Moja ulubiona Fluence kiełbasa, ta hiszpańska jest przepyszna. Jakieś takie chyba mało, nie wiem czy mało, czy nie mało kaloryczne takie ciasteczka. Dla Rafała do pracy zupki takie chińskie i te curry. Liść laurowy, trochę chaosu tutaj jest, ale szybko, szybko się śpieszę. Ogórki do ogórkowej. Dla juniorka taki jogurcik wyciskany. Tutaj jeszcze wzięłam sobie maseczkę, bo ona była w promocji. Jogobelle, bo Rafał nie wiem dlaczego, ale chce tylko jeść te właśnie Jogobelle. I to jest właśnie ta taka pusta serduszko, bo ona jest taka, taki kształt ma taki łezki. Wzięłam też daktyle, są bardzo zdrowe. Do spróbowania taką puszkę ichniejszą, no taką zwykłą puszkę ichniejszą. I co jeszcze? No i to by było chyba wszystko w Morrisonie i tam jeszcze jakieś ciuszki. To Wam później pokażę. I zapłaciłam bodajże 50. Zaraz Wam powiem dokładnie ile. Wiecie co, nie wiem dokładnie, ale chyba coś chyba 50 parę funta za to wszystko zapłaciłam. I teraz już, kochani, ostatnie byłam w Home Bargainie, bo po co tam chciałam iść? Po mozzarella, ale oczywiście nie skończyło się na mozzarelli. Skończyło się na 51 funtach, ale była tam taka kosmetyczka na dokumenty, taka z celofanu. Fajna, bo ja mam taką troszkę inną. I tak, tu jest fajne miejsce na karty. Tu można włożyć paszporty, więc wydaje mi się, że jest o wiele lepsze niż to, co ja mam. I to kosztowało bodajże chyba, nie wiem, 3 funty, czy coś takiego. Czekajcie, aż zaraz zerknę. Travel Organizer. Nawet nie widzicie, kłamie w żywe oczy. Funt 99 to coś kosztowało. I teraz tak, wzięłam sobie nowy taki pokrowiec na deskę do prasowania, bo mój już jest tragiczny. O, moja cukierniczka. A z tą cukierniczką to powiem wam, jest taka historia, że ją dostałam, jak tutaj przyjechałam do Szkocji, od mojego kuzyna żona, była żona. I ona powiedziała tak, że ta cukierniczka, ona wędruje tak, ona przyjechała, ktoś jej to podarował, ja przyjechałam, ona mi to podarowała i ja teraz czekam, aż ktoś przyjedzie, żebym ja to mogła podarować. Oczywiście stłukłam już dekielek, ale myślę, że się nic nie stanie. Więc tak, kupiłam tą nową pokrowiec na deskę do prasowania. Wzięłam sobie taką sól do kąpieli.
No zobaczymy. Miałam kiedyś tę sól Epsom i była bardzo fajna. Do kosza takie odświeżacze. O, patrzcie, wziąłem jakiś żel do ciała, do mycia. Nie wiem, co to jest. Pachnie. No, tak świeżo bardzo, trochę męsko. Klej silikonowy dla mojego juniorka. Nową obcinaczkę do paznokci. Olejek peppermint, taki miętowy, bo tak jak Wam wcześniej wspominałam, chcę zrobić tak, chcę przetestować od tych wszystkich z instagramowych ten taki środek niby na kurz, który dodaje się olejek, właśnie jakiś tam ulubiony, oliwę, co tam jeszcze? Płyn do mycia naczyń i coś tam jeszcze, żeby na kurz nie łapało. Kupiłam też baterię, bo nam wyłącza się alarm, załącza alarm ten dym, no dymny, ten pożarowy. Szampon jakiś taki do włosów, nie wiem, pierwszy raz go mam nadzieję, że nie będzie mi głowa po nim swędziała. Tą właśnie mozzarellkę ja bardzo lubię, ona jest po funt 39. Mężowi wzięłam Job Jump, nie wiem jak pachnie. Ja w ogóle uwielbiam bardzo jobby, więc mam nadzieję, że będzie mu się to podobało, ale nakręcę Wam jego reakcję. Wzięłam też takie zapachowe worki na śmieci, to akurat są cytrynowe. One nie są takie super mocne, ale jak się nie przepakuje za bardzo kosza na śmieci, to spokojnie można pakować śmieci do tego. I jakąś dużą paczkę pasty do zębów. No i co? I to by... Ach, no i teraz właśnie gwóźdź całych zakupów. To popatrzcie na tą miseczkę. No nie mogłam, po prostu nie mogłam. 4,99 to kosztowało i stwierdziłam, że nie. Do przyczepy będzie jak ula, bo nie wiadomo, czy święta Wielkanocy nie spędzimy znowu w przyczepie, więc... Czy nawet na stół położyć jakieś jajka, czy jakieś słodycze. No przepięknie to wygląda. Dobra, kochani, to ja teraz już uciekam. Biorę się za obiad szybciutko i do zobaczenia później, jak będziemy otwierać ten zapach, jak zareaguje mój mąż. Dobra, i sprawdzamy reakcję mojego małża na ten zapach. Mi się ogólnie joby bardzo podobają, ale nie wiem. Powiem Wam szczerze, że on tak się nie lubi pryskać. Znaczy, nie wiem, czy się nie lubi pryskać, ale... Czyli już zero reakcji, czyli nie podoba się, bo...
Nie, nie ma aż tak źle. Dupy nie urywa.
Fajny jest taki Jezu, ja go będę używać.
Ojej.
Ej, naprawdę ładny, Rafał. Taki lekki, pokaż, taki lekko słodkawy. Tak jakby trochę cynamonu gdzieś tam było, wanilii. No mi się to bardzo podoba. Hopie, jak będziesz miał branie, to będziesz się pryskał.
No to musiałbym mieć te. To musiałbym mieć kawowe perfumy.
<laughs> No i widzicie, taka jest wdzięczność mojego męża. Nie dogodzisz mu i chce perfumy kawowe. Jeżeli znacie takie, jeżeli wiecie zapachy perfumu o zapachu kawy, dajcie mi <laughs> znać.
To kupię. Patrzcie na moje włosy. Wczoraj były myte, bo szliśmy na te sushi. Dzisiaj nie wiem, czy to za dużo odżywki dałam, czy co. Takie jakieś tłuste się zrobiło. A jeszcze w ogóle pada na dworzu, więc już całkowicie. Ej, Jezu, jak mi się ten zapach podoba, chłopie! Ja cię teraz będę napastować cały czas. <laughs> Co nie? Co to za mina? Widzicie, jakiego gada? Chyba że jest ktoś inny chętny. I przyszedł mój kabel do ładowarki. Niby szybki, zobaczymy. Jaki? Co? Dwie? No, coś takiego. Nie wiem, co to jest, ale nic nie pisze, że to jest jakiś szybko ładujący się. Nie wiem, może to mój małż powinien zobaczyć, czy to faktycznie szybko się robi. Mam nadzieję, że kupiłam dobry. Alfon charging cable. Dobra, dobra, kochani, to daję do sprawdzenia to Rafałowi. A tak się prezentuje nasz placek po węgiersku z surówką czerwonej kapusty, jabłkiem i porem. No, z takim kleksikiem z jogurtu i trochę szczypiorku. Na pewno będzie przepyszny. Dobra, kochani, dzisiaj ja już chyba zakończę na tym ten vlog. Pokazałam Wam, co dzisiaj jedliśmy. Nasza niedziela była bardzo taka lazy, bo na dworzu okropnie pada, więc nic się szczególnego nie wydarzyło. Nie byliśmy nigdzie. Zakupy Wam pokazałam, jak to w tym tygodniu było. I co? I myślę, że będę się już żegnać. Poprosiłabym o kciuka do góry, jeżeli macie taką ochotę. O subskrypcję, jeżeli jesteście ciekawi, co tam u nas się nowego wydarzyło, bo czasami jest nudno, ale czasami się coś tam zadzieje. A ja już się z Wami teraz żegnam i życzę Wam spokojnego tygodnia i do usłyszenia wkrótce.